Ubezwłasnowolnienie to pojęcie ściśle prawnicze, ale opowiem Wam dzisiaj o nim w sposób jasny i zrozumiały, tak żebyście nie mieli z nim najmniejszego problemu. Jak to zwykle bywa, najłatwiej jest zacząć od początku, więc tak też zaczniemy. Każdy człowiek w momencie swojego narodzenia nabywa coś, co nazywamy zdolnością prawną. Oczywiście są od tego pewne wyjątki, natomiast to jest generalna i główna zasada. Nabycie tej zdolności prawnej polega na tym, że taki młody jeszcze człowiek ma prawo być posiadaczem na przykład samochodu, czy też mieszkania. Nie może on jeszcze, co prawda, tego samochodu czy mieszkania sprzedać, czy kupić sobie innego, natomiast może być jego posiadaczem, na tym polega właśnie zdolność prawna. Kolejnym etapem na tej prawnej drodze jest nabycie zdolności do czynności prawnych. I ta zdolność do czynności prawnych polega na tym, że oprócz tego, że taka osoba może być właścicielem mieszkania czy samochodu, może też w własnym imieniu takie mieszkanie sprzedać albo kupić kolejne. I tutaj właśnie wychodzi nam ta podstawowa różnica pomiędzy zdolnością prawną a zdolnością do czynności prawnych. Samą zdolność do czynności prawnych każdy z nas nabywa w momencie ukończenia osiemnastego roku życia. Jest też pewien etap pośredni, który nazywamy ograniczoną zdolnością do czynności prawnych i ten etap powstaje, jakby zachodzi w momencie, kiedy osiągamy wiek lat trzynastu. Ta ograniczona zdolność do czynności prawnych polega na tym, że są pewne, powiedzmy najprostsze, codzienne czynności, które taka osoba może zgodnie z prawem wykonywać, natomiast do tych większych, poważniejszych czynności musi jednak uzyskać zgodę swojego opiekuna. Przechodząc do samego ubezwłasnowolnienia. To ubezwłasnowolnienie to jest odebranie człowiekowi właśnie tej zdolności do czynności prawnych. Samej zdolności prawnej nie można nikomu odebrać. Każdy od momentu narodzenia, tak jak już powiedziałem, co do zasady są jakieś pewne wyjątki, ale nie będziemy się dzisiaj nimi zajmować, ale co do zasady każdy człowiek tą zdolność prawną od momentu urodzenia do momentu swojej śmierci posiada, jest to coś niezbywalnego. Natomiast w pewnych konkretnych momentach można ograniczyć albo całkowicie odebrać zdolność do czynności prawnych i o tym właśnie mówi samo ubezwłasnowolnienie. O samym ubezwłasnowolnieniu mówimy najczęściej, kiedy człowiek nie jest w stanie samodzielnie kierować swoim postępowaniem. Jest ryzyko, że na przykład sprzedawałby samochody czy mieszkania za bardzo niskie kwoty albo zaciągał pożyczki czy kredyty na rażąco niekorzystnych warunkach. Dlatego ta instytucja prawna ubezwłasnowolnienia pomaga chronić interes właśnie takich osób. Wyróżnić możemy dwa rodzaje, a chyba precyzyjniej można powiedzieć zakresy ubezwłasnowolnienia. Możemy ubezwłasnowolnić kogoś w sposób czy w zakresie całkowitym albo częściowym. Całkowite ubezwłasnowolnienie, jak sama nazwa mówi, odbiera człowiekowi całą zdolność do czynności prawnych. To znaczy nie jest on w stanie, czy nie powinien, nie może wykonywać żadnych czynności, musi to w pełnym zakresie robić jego opiekun. Przy ograniczeniu częściowym, czyli przy częściowej niezdolności do czynności prawnych, tak jak już powiedzieliśmy, pewne czynności są możliwe do wykonywania, ale wymagają akceptacji, zgody ze strony kuratora, bo tutaj ten opiekun tak będzie się nazywał. Żeby przeprowadzić postępowanie dotyczące ubezwłasnowolnienia, musimy udać się do sądu. To sąd ostatecznie zdecyduje, czy rzeczywiście w tym konkretnym przypadku ubezwłasnowolnienie jest zasadne. W tym przypadku trzeba będzie złożyć wniosek i ten wniosek opłacić. Na szczęście opłata nie jest bardzo wysoka, bo wynosi tylko sto złotych. Żeby sąd wydał zgodę i postanowienie dotyczące właśnie ubezwłasnowolnienia, muszą być spełnione warunki. Pierwszym kryterium jest wiek. Siłą rzeczy nie można odebrać czegoś, czego się nie posiada. Dlatego dopiero w momencie nabycia przez człowieka albo tej częściowej zdolności do czynności prawnych w wieku trzynastu lat, albo zdolności do czynności prawnych w wieku lat osiemnastu, to są te momenty, kiedy wniosek o ubezwłasnowolnienie jest zasadny i może być do sądu skierowany. Drugą i najbardziej istotną przesłanką do tego, żeby taki wniosek móc złożyć, jest to, żeby osoba, której wniosek dotyczy, wykazywała się brakiem możliwości kierowania swoim postępowaniem. Jest to określenie ściśle ustawowe i dalej ustawodawca mówi, że ten brak możliwości kierowania własnym postępowaniem może wynikać z choroby psychicznej, niedorozwoju umysłowego czy innych zaburzeń, jak na przykład alkoholizm czy narkomania. I w przypadku tego braku możliwości kierowania swoim postępowaniem nie chodzi tutaj o osoby, które czasami nazywa się osobami nieporadnymi życiowo, czyli takimi, które no, nie, nie są w stanie znaleźć pracy, samodzielnie się utrzymać i mają tego typu problemy. Takie osoby mogą potrzebować pomocy jak najbardziej, ale powinny raczej liczyć na pomoc ze strony fundacji czy instytucji społecznych, natomiast nie będą one podlegały właśnie tej procedurze ubezwłasnowolnienia. W przypadku ubezwłasnowolnienia chodzi o osoby na przykład po wypadkach komunikacyjnych, które mają poważne zaburzenia neurologiczne, nie są w stanie zupełnie kontaktować się ze światem, albo mają poważne problemy natury psychicznej, psychologicznej, kiedy nie są w stanie samodzielnie swoim postępowaniem kierować, albo robiłyby to w sposób sprzeczny z zasadami logiki. Katalog tych problemów zdrowotnych jest tak naprawdę otwarty. Ustawodawca co prawda wskazuje i wymienia kilka z nich, natomiast o ile lekarz, neurolog, psychiatra i w ostateczności sąd uznają, że tego typu zaburzenia rzeczywiście odbierają człowiekowi możliwość kierowania własnym postępowaniem, wtedy wniosek o ubezwłasnowolnienie zostanie zaakceptowany. Skoro wiemy już, czym jest samo ubezwłasnowolnienie, teraz chciałem Ci powiedzieć kilka słów, jak taką procedurę, jak takie postępowanie przeprowadzić. Sam wniosek powinieneś skierować do sądu okręgowego. Omówimy sobie to wszystko na podstawie wniosku, który dla Ciebie przygotowałem. Sam wniosek, tak jak powiedziałem, powinieneś skierować do sądu okręgowego i co ważne, powinien być to sąd okręgowy właściwy dla miejsca zamieszkania osoby, której będzie ten wniosek dotyczył, czyli tej osoby, którą planujesz ubezwłasnowolnić. To znaczy, jeżeli ta osoba mieszka we Wrocławiu, będzie to sąd okręgowy właśnie we Wrocławiu. W dalszej części jest informacja o wnioskodawcy, czyli O tobie, osobie, która wniosek będzie składać. Co bardzo ważne, bo to też trzeba powiedzieć, kto taki wniosek może złożyć, bo ustawa też to dokładnie precyzuje. Taki wniosek może być złożony albo przez małżonka, przez rodziców, dzieci, dziadków, ewentualnie rodzeństwo osoby, która ma być ubezwłasnowolniona, albo ewentualnie przez przedstawiciela ustawowego. To też jest jak najbardziej możliwe i dozwolone. Kolejny element, który może być nieco zaskakujący, to informacja o prokuratorze okręgowym. W każdym postępowaniu dotyczącym ubezwłasnowolnienia prokurator musi wziąć udział, a to dlatego, żeby chronić i no, pilnować ewentualnych interesów osoby, która ma być ubezwłasnowolniona w przypadku, gdyby te interesy mogły być w jakikolwiek sposób zagrożone. W następnej części wskazujemy, że jest to właśnie wniosek o ubezwłasnowolnienie. Bardzo ważne jest określenie, czy wnioskujemy o to, żeby sąd całkowicie, czy też częściowo ubezwłasnowolnił tutaj Krzysztofa Kosmicznego, który jest przykładową osobą, którą planujemy ubezwłasnowolnić. W drugim punkcie, i to bardzo ważne, pamiętajcie o tym, można zawnioskować do sądu o ustanowienie osoby, która nazywa się doradcą tymczasowym. Musicie wiedzieć, że te postępowania dotyczące ubezwłasnowolnienia mogą trwać kilka miesięcy, no a w tym czasie cały czas życie się toczy. Jakieś interesy, jakieś kwestie związane z osobą, której ma dotyczyć ubezwłasnowolnienie, cały czas będą występowały. Dlatego też ten doradca tymczasowy będzie tutaj osobą, która na czas procesu będzie mogła pewne decyzje w imieniu tej osoby, która ma być ubezwłasnowolniona, wykonywać, podejmować pewne decyzje. W kolejnym punkcie możecie wskazać dowody, dokumenty, które powinny być przed, przez sąd wzięte pod uwagę. Mogą to być akty urodzenia potwierdzające wasze pokrewieństwo właśnie z osobą, która ma być ubezwłasnowolniona. Mogą to być też dokumenty medyczne, które potwierdzą rzeczywiście stan zdrowia osoby, tego uczestnika postępowania. Warto też wskazać, że właśnie w toku postępowania domagacie się przeprowadzenia dowodu z opinii lekarza biegłego. Taka opinia będzie tutaj dla sądu najlepszym, no i najmocniejszym dowodem na to, że rzeczywiście stan zdrowia wskazuje na to, że takie ubezwłasnowolnienie powinno być przeprowadzone. I tutaj może to być lekarz psychiatra, neurolog, to chyba będą te najczęściej występujące specjalizacje. To oczywiście w zależności od tego, jaki jest stan i jakie jest podłoże problemów zdrowotnych osoby, o której mówimy, taka specjalizacja powinna być tutaj wskazana. Możecie też, jeżeli jest to zasadne, odwołać się i zawnioskować o powołanie świadków właśnie na okoliczność tego, żeby wykazać, jak wygląda codzienne funkcjonowanie, życie, stan zdrowia osoby, której ubezwłasnowolnienie planujecie. W drugiej części możecie wpisać kilka słów uzasadnienia, czyli wskazania, dlaczego sytuacja wygląda tak, a nie inaczej, opisać właśnie życie, sytuację, sytuację zdrowotną, funkcjonalną tego naszego uczestnika postępowania. Na pewno da to sądowi większy obraz, szerszy obraz tego, jak cała sytuacja wygląda, jak do tego podejść. Na końcu pamiętajcie o podpisie, ten podpis zawsze na każdym dokumencie musi być. I na końcu załączniki, czyli potwierdzenie wykonania opłaty i dokumenty, które do samego wniosku chcecie dołączyć. Instytucja ubezwłasnowolnienia może się okazać potrzebna właśnie w tych najtrudniejszych momentach życia, kiedy konieczne będzie odpowiednie zabezpieczenie interesów tych osób, które na co dzień borykają się z problemami neurologicznymi, psychologicznymi czy psychiatrycznymi. Dlatego jeżeli tylko uznacie, że właśnie takie postępowanie zabezpieczy i interes waszych bliskich, ale także pomoże wam w codziennym funkcjonowaniu, na pewno warto z takiego ubezwłasnowolnienia skorzystać. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji. Bardzo pomaga to w rozwoju naszego kanału.